Cześć! 20 marca Słońce wchodzi do znaku Barana. Zaczyna się astrologiczna wiosna, nowy rok astrologiczny, rok Słońca. Jednym słowem, wszystko budzi się do życia. Budzimy się do nowych pomysłów, nowej odsłony siebie. Czas teraz zamknąć ten stary rozdział, który już nie działa, który jest za nami. Cieszmy się życiem, miejmy radość z życia. Dzisiaj czas na trygon powietrza, który jest teraz wyróżniony przez Plutona. Dla Was, drogie bliźnięta, wagi i wodniki, będzie to naprawdę wspaniały czas. Czas realizacji marzeń, życzeń serca, radości, sprzyjających okazji, które łapcie i sprawdzajcie te, które będą najlepsze, czy na pewno są one dla Was. Oczywiście będzie to intensywny czas, dlatego przed nami jest teraz sezon zaćmień. 25 marca mamy częściowe zaćmienie Księżyca na pełni w Wadze, a 8 kwietnia zaćmienie Słońca na Nowiu w Baranie. No to zaczynamy. Zaczynamy od bliźniąt. Drogie bliźnięta, wchodzimy w rok Słońca. Rok, w którym mamy postawić na siebie, w którym mamy się spełniać i iść do przodu z odwagą barana. Ten rok astrologiczny właśnie się teraz otwiera. Słońce w Baranie oznacza dla Was bardzo korzystny aspekt, czyli sekstyl. Jednym słowem, mnóstwo sprzyjających okazji do osiągnięcia osobistego szczęścia i zawodowego sukcesu. Teraz chodzi o realizację Waszych życzeń i marzeń. Na pewno w tym czasie pojawi się mnóstwo nowych pomysłów, ale pojawią się też nowi ludzie, którzy Wam pomogą, z którym będziecie mogły współpracować i kooperować. To właśnie Słońce w Baranie wskaże, gdzie szukać wsparcia, z kim współpracować. Baran jest znakiem, który się nie cofa. Jak sobie coś zamierzy, to prze uparcie do przodu z odwagą i determinacją. Nie boi się działać sam i zawsze szuka nowych pomysłów. I dokładnie Wy teraz to poczujecie, drogie bliźnięta. Wiosną wszystko budzi się do życia. Możecie zasiać teraz coś, czego jeszcze nigdy w swoim życiu, mówiąc górnolotnie, w swoim ogrodzie życia nie mieliście. Tak jak mówiłam ostatnio, omawiając wasz znak, jesteście jak ten taki towarzyski motyl. To jest wasze zwierzę mocy. Trochę kapryśne, kolorowe, figlarne i trudne do złapania. Ono symbolizuje waszą podwójną naturę. Mówi o przemianie, której w okresie całego swojego życia podlegacie niejednokrotnie.
O byciu w ruchu, docenianiu życia bez niepotrzebnych analiz. Motyl jest lekki, wolny, rozkłada skrzydełka i leci tam, gdzie pojawiają się nowe możliwości. I teraz właśnie te nowe możliwości pojawią się ze strony grup, organizacji. Ludzie podobnie myślący jak wy będą stali na waszej drodze. Wy nigdy nie macie dość zdobywania nowych talentów. Musicie nauczyć się tylko miłości do siebie samych. Jeśli sfokusujecie się teraz na konkretne cele, będzie w was pewność siebie, odwaga barana, nawet chęć podjęcia ryzyka, to możecie radykalnie poprawić swoją sytuację finansową i spełnić życzenia serca, bo to one są najważniejsze, zwłaszcza w roku, któremu patronuje Słońce. Jesteście znakiem powietrznym. Dużo myślicie, macie mnóstwo pomysłów, ale najlepsze są te, które są też waszym gorącym pragnieniem, marzeniem. Dobra informacja to ta, że najbliższy miesiąc służy właśnie temu. Zwłaszcza, że w tym samym aspekcie ustawia się dla Was Merkury, a od 5 kwietnia również Wenus odpowiedzialna za finanse i miłość. Merkury pomoże Wam we wszelkich rozmowach z ludźmi należącymi do różnych grup i organizacji, którzy mają takie same poglądy jak Wy albo podobne. Podobne cele, pasje, filozofię życia, chcą działać, chcą iść do przodu. Dzięki tym rozmowom ich poznacie, zyskacie koleżanki, kolegów, z którymi rozpoczniecie współpracę zawodową, a może to będzie jakaś grupa realizująca wspólne hobby. Oczywiście, to nie muszą być zupełnie nowi ludzie. Może to być ktoś z kolegów z pracy, ktoś z rodziny namówi Was do działania zespołowego. Co jest cenne, jeśli trafi się na odpowiednich ludzi, że działa się na jednej fali, że rozumie się bez słów drugą osobę, że lubi się przedyskutowywać te same tematy nawet kilka razy. A ponieważ energia ognia udzieli się również Wam, dostaniecie impuls do działania, dojrzycie swoją szansę na nowe sposoby zarabiania pieniędzy. Może się tak zdarzyć, że dlatego właśnie pchnie Was w stronę grup, bo będą tam osoby, z którymi od dawna chciałyście współpracować, tylko jakoś do tej pory nie było Wam po drodze. Ze słońcem w Baranie liczy się iskra, pomysł. Idziecie pewnie do przodu i nie przejmujecie się ewentualnymi przeszkodami. Ale ponieważ tych pomysłów koleżanek i kolegów może być dużo, nawet bardzo dużo, zdecydujcie się na coś, co ma szansę na doprowadzenie do końca.
Ponieważ jak ten barwny motyl lubicie być wszędzie, to czasem nie potraficie zagrzać miejsca w jednym projekcie, bo jeśli szybko Was to nie zainteresuje, to lecicie dalej. Czas na przemyślenie, co jest dla Was najlepsze, będziecie mieć, gdy Merkury wejdzie w retrogradację, czyli od 2 do 25 kwietnia. Powrócą też wtedy ludzie z przeszłości, może bardzo ważni dla Was. Jowisz i Uran są za Wami, nie widzicie ich. Nie możecie się doczekać, kiedy planeta wielkiego szczęścia przejdzie do Waszego znaku w drugiej połowie maja i przez rok będzie sprzyjała poszerzaniu Waszych horyzontów, ekspansji, wytyczaniu nowych celów. Tymczasem kryjecie się trochę z Waszymi planami. Nikomu nie mówicie, co zamierzacie, ale też trochę jakbyście nie wierzyli, że może Wam się udać. No bo Neptun i Saturn są w kwadracie. Od 23 marca do 30 kwietnia również planeta działania, Mars. Więc Wy widzicie, że musicie coś zmienić w Waszej drodze powołania, że może nie jesteście na niej, może ta praca, którą wykonujecie, nie daje Wam zadowolenia, sprawy rodzinne kuleją, nie wiecie, w którą stronę iść. Kochane bliźnięta, zaufajcie sobie, swoim pragnieniom serca. Jeśli zamkniecie oczy, wrócicie do czasów dzieciństwa, to marzeń z młodości, to co się Wam pokazuje? Bo jeśli już znajdziecie ten prawdziwy cel, to z sekstylem Słońca dostaniecie ogromną moc od innych ludzi, którzy wesprą Was, tylko że Wy najpierw musicie same w to uwierzyć, drogie bliźnięta. Teraz jest idealny moment, by wejść na social media. To jest przyszłość, kochani. Na razie mamy tylko kilka znanych platform, potem będzie ich o wiele, wiele więcej. Wy macie gadane, bo nie umiem tego jakby inaczej i lepiej ująć. Sypiecie jak z rękawa informacjami, umiecie rozmawiać z różnymi ludźmi. To rozmawiajcie za pomocą komputera. Wymyślcie sobie tylko temat, ma on być wasz, w którym czujecie się pewnie, wasza pasja, hobby, podzielcie się tym z innymi. Czy to będzie Instagram, TikTok, czy YouTube, naprawdę nieważne, ale zaczynajcie, to jest ten moment. No i kwestie uczuciowe. Oczywiście, że wiosna to czas miłości, przyjaźni, nawiązywania nowych kontaktów. Poznacie ludzi właśnie na jakichś spotkaniach, działając razem. Może pojawić się ktoś, Kto rozpali jak ten ognisty baran prawdziwy płomień w waszych sercach. Będziecie chciały wszystkiego szybko, żadnych podchodów. Jak się zakochacie, to od razu będziecie chciały razem zamieszkać. Teraz możecie też wejść w drugie albo trzecie partnerstwa, bo pamiętajcie, że w życiu nigdy na nic nie jest za późno, a zwłaszcza na nową miłość. Gdy Wenus przejdzie do znaku Barana 5 kwietnia, możecie dostać pozytywne informacje dotyczące finansów. Dostaniecie zielone światło na realizację waszych planów. W tym miesiącu bardzo ważne są zaćmienia. 25 marca częściowe zaćmienie Księżyca na pełni w Wadze i 8 kwietnia zaćmienie Słońca na nowiu Księżyca w Baranie. Oba zaćmienia ustawiają się dla Was w korzystnych aspektach. Pierwsze, w trygonie, namawia Was do zabawy, do realizacji swoich pasji, hobby. Pozwólcie sobie po prostu na więcej przyjemności z życia, drogie bliźnięta. Pojawi się nowa miłość, nie wahajcie się. Niektórzy z Was długo na nią czekali. A jeśli coś już Wam nie sprawia przyjemności, są ludzie, których uważaliście za przyjaciół, ale zawiedliście się na nich, to bez żalu ich zostawcie. Zamykajcie ten rozdział, te stare tematy. Czas ruszyć w drogę z innymi ludźmi obok siebie, którzy się właśnie pojawiają. Zaćmienie Słońca właśnie na nowiu Księżyca w Baranie mówi właśnie o tym. Dostaniecie zastrzyk energii od innych osób. Poczujecie, że wierzą w Was, że zachęcają do działania. Tylko pamiętajcie, drogie bliźnięta, że wszystko zaczyna się od Was samych. Macie siebie pokochać. Tego uczy też motyl. Postawcie na siebie, zaufajcie sobie. Przecież Pluton na 20 lat ustawia się dla Was w trygonie, najlepszym możliwym aspekcie. Będzie sprzyjał Waszym planom, Waszej ekspansji, stawianiu nowych celów. Życzę Wam, drogie bliźnięta, wspaniałego, pełnego energii miesiąca. Powodzenia! No i teraz do kogo przechodzimy? Do wag. Drogie wagi. Słońce w Baranie ustawi się dla Was na prawie miesiąc w opozycji i będzie dotyczyć wszelkich relacji, zarówno biznesowych, jak i koleżeńskich, no i oczywiście osobistych. To słońce Wam pomoże, kochane wagi, bo Wy jesteście wspaniałymi dyplomatami. Potraficie tak rozmawiać z ludźmi, żeby się czuli dobrze, żeby im było miło, nie chcecie nikogo urazić. Nie lubicie się deklarować, którą stronę trzymacie, bo w waszym wyobrażeniu to tak jakby być przeciwko komuś. Robienie przykrości, jakieś niesnaski z powodu wybrania jakiejś opcji, nie lubicie tego.
Ale nie zawsze tak można. Trzymanie na sztucznej harmonii, zgoda dla świętego spokoju, może jeszcze z osobami, które nie są dla Was bliskie, można próbować utrzymywać taki rodzaj kontaktów, ale nie z najbliższymi, nie w pracy. Pluton, będąc w Koziorożcu, przez 15 lat stał w kwadracie, jeśli chodzi o sytuację związaną z domem, sytuacją w domu, remontami, przeprowadzkami, pracą z domu, organizowaniem mieszkania dla starszych rodziców, zmiany miejsca zamieszkania waszych dzieci. I były to tematy, które nie były dla was wygodne. Musiałyście wciąż rozwiązywać jakieś mini problemy. Wszyscy byli na pierwszym miejscu, tylko nie wy. Oczywiście dla każdego z Was przypadało to na trochę inny czas, bo taki aspekt w przypadku Plutona trwa około 2-3 lata, ale każda waga tego doświadczyła. Dużo musiałyście robić dla świętego spokoju. A teraz zaczyna się dla Was kompletnie inny okres. Niesamowity, bo z trygonem Plutona. Co Wam mówi? Baw się, wago, spełniaj, postaw na siebie. Nie patrz na to, co za tobą, tylko co dzieje się teraz, co chcesz zmienić, jak chcesz żyć, jakie masz plany, jakie masz talenty, hobby. Nie miałyście na to czasu, no to teraz nadchodzi idealny czas, by pomyśleć o swoich marzeniach, również tych związanych z waszymi partnerami. Słońce w Baranie doda wam odwagi do działania. Zrozumiecie, że dłużej już się nie da funkcjonować w związkach, w których kompletnie nie ma równowagi, mimo że zawsze do niej dążyłyście. Bo wasze dążenie do równowagi kończyło się tym, że odpuszczałyście, bo dobro dzieci, bo rodzice źle się czują, bo mąż, żona zapracowani, pójdę im na rękę. Drogie wagi, chcę wam powiedzieć, że enough, wystarczy. Baran jest taki, że się nie zastanawia. Idzie w coś od razu, jest w gorącej wodzie kąpany, ale dzięki temu zrobi coś, na co inny znak zodiaku się nie odważy. I on was namówi do natychmiastowego, konkretnego działania. Nie tylko Słońce jest w opozycji i namawia was do tego. Jest jeszcze Merkury i od 5 kwietnia Wenus. Macie siebie postawić na pierwszym miejscu. Nie dajcie się namówić na coś, co kompletnie nie jest wasze i nigdy nie było. Nie rezygnujcie z siebie, bo jesteście znakiem kardynalnym. Macie mnóstwo pomysłów, nowych, inspirujących, wspaniałych. Na co czekacie, drogie wagi? Będzie trzeba przeprowadzić rozmowę z tymi osobami, z waszymi partnerami osobistymi, z waszymi partnerami biznesowymi i ta rozmowa ma wyglądać tak, że odmieniacie słowo ja przez wszystkie przypadki.
Bądźcie zdecydowane. Merkury przyniesie właściwe słowa. Może będą mocniejsze niż zwykle, niż zazwyczaj. No to trudno. Ja was nie muszę przestrzegać przed tym, byście nie zapalali się za bardzo w rozmowach, nie byli agresywni, nie powiedzieli za dużo, bo wy takie nie jesteście, drogie wagi. Ale musicie się opowiedzieć po jakiejś stronie. Swojej stronie. Czy to się wam opłaci? Oczywiście, że tak, bo to Słońce w Baranie i Pluton w Wodniku mówią, że jak tylko zamkniecie stary rozdział, pożegnacie się z tymi, na których nie możecie już liczyć, pojawią się nowe osoby, interesujące, pełne pasji, atrakcyjne, z którymi połączą was wspólne tematy, z którymi będziecie odkrywać życie. To będzie dla was takie nowe, że zdziwicie się czasami, czy to jest w ogóle możliwe. A najbliższym, czyli dzieciom, rodzicom, powiedzcie, że ich bardzo kochacie, ale wasze relacje, obowiązki będą wyglądać tak i tak. Wenus, wasza patronka, wejdzie do znaku Barana 5 kwietnia i powie: idź śmiało w nowe, niczego się nie obawiaj, Wago. Zaczyna się rok słońca, daje nam wszystkim ogromną moc. Zaczniecie poznawać nowych ludzi, wchodzić w różne grupy, zaczniecie zarabiać pieniądze z nowych projektów, wchodzić w nowe współprace biznesowe, które będą funkcjonować na zupełnie innych warunkach niż dotychczasowe. Poznacie, na czym polega partnerstwo i równowaga w dawaniu i braniu. Najważniejsze, byście robiły to, co naprawdę kochacie i co jest waszym życzeniem serca. Czekają nas teraz dwa ważne zaćmienia. Bardzo ważne, bo jedno w waszym znaku, drogie wagi. Węzły karmiczne są jeszcze do stycznia przyszłego roku na osi Baran-Waga. Waga mówi, od czego macie odchodzić. I kiedy przyjdzie zaćmienie Księżyca na pełni w Wadze 25 marca, to pozamykajcie wszystkie tematy, które wam nie służą. Wy już nie musicie się zastanawiać nad tym, bo od dawna wiecie, że coś nie działa. Teraz wasze emocje nie pozwolą na to, żeby zwlekać dłużej. Czy możecie jeszcze ocalić relację, na której wam naprawdę bardzo zależy? Oczywiście, że tak, ale tylko pod jednym warunkiem, że zmieni się ona diametralnie i że wasz partner, partnerka zrozumie, że doszliście do ściany, że jeśli czegoś w sobie nie zmieni, nie zmieni stosunku do was, to odejdziecie. To jest właśnie ta odwaga, która wzrasta dzięki aspektom tego miesiąca.
A gdy 8 kwietnia nastąpi zaćmienie Słońca w Baranie, mogą się pojawić zupełnie nowi ludzie, nowe kontakty, znajomości, nowa energia, która zmieni Wasze życie i w ciągu najbliższych 6 miesięcy będzie wprowadzać nowy kształt relacji, nowe zasady, Wasze zasady. Życzę Wam, drogie wagi, wspaniałego miesiąca. Pamiętajcie, że to Wy jesteście najważniejsze. Powodzenia! No i przyszedł czas na ostatni znak trygonu powietrza, czyli na wodniki. Drogie wodniki, Słońce w Baranie przez najbliższy miesiąc wpływa w Waszym wypadku na wszystko, co jest związane z przekazem wiedzy i informacji, komunikacją, szkoleniami, wyjazdami po kraju i wycieczkami po Europie biznesowymi i weekendowymi. To czas, gdy zbliżycie się do swojego rodzeństwa, zaczniecie może poznawać nowych sąsiadów. To bardzo dobry czas dla uczniów, tych będących w szkole podstawowej i szkole średniej. Jeśli w najbliższym miesiącu są jakieś konkursy wiedzy, olimpiady, egzaminy językowe, a wasze dziecko zastanawia się, czy w nich wystartować, to namówcie je, bo teraz będzie wszystko świetnie kojarzyć. Intelekt, pasja, zaangażowanie w temat pomoże osiągnąć naprawdę bardzo dobre rezultaty, a przede wszystkim uwierzyć w siebie. Jesteście wodniki znakiem stałym. Trzeba was czasami namawiać do działania, albo same musicie przemyśleć wszystkie za i przeciw. Ale Pluton w waszym znaku ruszy was z posad. Niektórych nawet zatrzęsie, ale tylko po to, byście się obudziły do działania, byście reagowały na to, co życie wam zsyła i nie pozostawały obojętnymi na to. Sekstyl jest to bardzo dobry aspekt. Daje zawsze mnóstwo okazji do zrealizowania własnych planów i życzeń. Co w ciągu najbliższego miesiąca może Wam wychodzić najlepiej? Wszystko to, co jest związane z mówieniem, pisaniem, szkoleniem, coachingiem, nauką. Nie tylko Słońce jest w Baranie, ale również Merkury. To planeta odpowiedzialna za komunikację. No, jaka komunikacja może być w ognistym znaku? Płomienna, gorąca, ożywiona. Możecie mówić szybciej, bardziej zdecydowanie, możecie być trochę niecierpliwe. Na pewno będziecie zdecydowane w tych rozmowach, pewne swoich racji. Nie będziecie się oglądać na to, co mówią inni. Będziecie chciały przekonać innych do swoich pomysłów i bardzo dobrze. Pamiętajcie tylko, żebyście nie oczekiwały, że ktoś od razu zrealizuje wasze pomysły. Ale jeśli dobrze to rozegracie, możecie teraz zrealizować najbardziej odważne pomysły.
To jest ten moment, w którym zdecydujecie się, że to Wy poprowadzicie jakieś szkolenie, webinar, zrobicie relacje na żywo na social mediach. Dobre będzie dla Was jako stałego znaku, że baran jest impulsywny. Jak ma pomysł, to od razu działa. Dzięki jego energii możecie ruszyć z miejsca nawet, jeśli do tej pory zwlekałyście. A gdy już w trakcie realizacji pomysłu pomyślicie, matko, czy dam radę, no to będzie już za późno, żeby się wycofać. To jest po prostu dla Was czas zmian, drogie wodniki. W Was samych tyle się teraz dzieje, takich przeobrażeń wewnętrznych. Zwłaszcza pierwsze daty mają teraz bardzo transformujący czas. Jesteście znakiem powietrza. Przelatują Wam teraz przez głowę dziesiątki myśli. Pluton sypie z rękawa takimi pomysłami, o jakich nigdy byście wcześniej w ogóle nie pomyślały. Stawia Was przed faktem dokonanym. Coś może zakończyć, zmienić o 180 stopni, ale Słońce w Baranie, Merkury, a od 5 kwietnia również Wenus będą Was namawiały i pomagały, byście rozwinęły skrzydła, odnalazły talenty, wygrzebały te zapomniane. Zwłaszcza gdy Merkury będzie w retrogradacji od 2 do 25 kwietnia, zaczną Wam się przypominać stare pomysły na życie, na zarabianie pieniędzy. Powrócą ludzie z przeszłości, którzy akurat może będą chcieli wykorzystać Wasze talenty komunikacyjne, pisarskie, oratorskie i zaproponują współpracę, która przyniesie konkretne pieniądze. Przelewajcie wszystkie swoje pomysły na papier. Może na razie do szuflady, ale jeśli zgromadzicie więcej tych zapisków, spróbujcie z tym się pokazać. Załóżcie bloga, wyślijcie swoje materiały do gazety online. Zacznijcie mówić. Jesteście przedstawicielami ery, która właśnie się zaczęła. Jesteście niezależne, cenicie swoją wolność, swobodę działania. Powiedzcie innym, jak sobie radzić z uwolnieniem się z niewygodnych, toksycznych związków. Jak ma wyglądać partnerstwo w naszych czasach. Zresztą ja nie muszę Wam podpowiadać tematów. Cokolwiek zrobicie, z czym wyjdziecie na social mediach, a do tego Was gorąco namawiam, wybierzcie tylko taki temat, który wypływa z Was, z głębi Waszego serca, który jest z Wami od lat, tylko nic z nim nie robiłyście. A wtedy na pewno osiągniecie sukces. Załóżcie kanał na YouTubie, zacznijcie zarabiać pieniądze. Jeśli uważacie, że brakuje Wam jakiejś wiedzy, by osiągnąć awans w pracy, zapiszcie się na odpowiednie szkolenia. Jeśli jesteście ekspertami w jakiejś dziedzinie, poprowadźcie jakieś szkolenie.
Zgłoście swoją kandydaturę. Naprawdę, możliwości jest teraz mnóstwo. Uczcie się języków. W obecnym świecie można wszystko. Można prowadzić szkolenia w całej Europie i na świecie, pracować w Azji, Ameryce online, ale trzeba znać język albo języki. To jest ten moment, żeby się zapisać na kurs, umówić na konwersację z native speakerem. Teraz też możecie dzięki swoim fantastycznym zdolnościom nawiązywania kontaktów poznać kogoś. No, może na tym właśnie kursie, może na wycieczkach po Polsce, wypadom weekendowym za granicę. Na pewno połączą Was wspólne tematy, to samo spojrzenie na pewne sprawy. A czasami zacznijcie z kimś pisać, najpierw to będą takie tylko zwykłe SMS-y, potem jakieś większe dialogi, wręcz takie rozmowy. I nagle zafascynujecie się podejściem osoby do pewnych tematów. Wiecie, kiedyś wydawało mi się, że scenarzyści naprawdę muszą się nagłowić, żeby znaleźć oryginalną fabułę filmu. Naprawdę, życie w 100% uważam, pisze najlepsze scenariusze. Pomysłów dostarczamy my sami. Takie niesamowite rzeczy dzieją się naprawdę. A wam, wodniki, ktoś, które przywitałyście u siebie Plutona, może zdarzyć się wszystko. Ogień barana może was ośmielić, by odezwać się też do rodzeństwa, z którym długo nie miałyście kontaktu. No uważajcie tylko, żeby nie roztrząsać na przykład spraw sprzed 20 lat, takiej całej przeszłości, albo żeby się nie zapalać w rozmowie, tak? Tylko bardziej przełożyć tę energię na chęć wspólnego działania, na coś ekscytującego, jakieś wyjazdy, ustalenia, że na przykład zawsze raz w miesiącu będziecie do siebie dzwonić, a nie wiem, co 3 na pewno się spotkacie, no chyba że dzielą was 2 kontynenty. Ale możecie się na przykład spotykać na kamerce, poznawać swoje rodziny, poznawać otoczenie. Więc naprawdę te kontakty z rodzeństwem będą bardzo ważne, tak samo jak poznawanie właśnie sąsiadów. Może właśnie teraz zaczepicie sąsiadkę. Zaczynają się teraz prace ogrodowe. To jest bardzo dobry pomysł. No ja już nie mówię o wyprowadzaniu naszych pupili na spacer. Przed sobą macie Saturna, Neptuna i Marsa w rybach. Ten Mars w rybach no, nie jest jakimś niesamowitym motywatorem do działania, w szczególności, że może co chwilę zmieniać swoje plany, ale Wam pomaga tyle ognia, że o realizację planów nie będzie trudno. Zastanówcie się tylko, co jest Waszą wartością, jak chcecie zarabiać te pieniądze, z kim chcecie to robić. Jeśli czegoś nie czujecie, nie róbcie tego. Droga jest celem. Wy teraz, drogie wodniki, zmienicie podejście do siebie. Możecie decydować o całym swoim życiu.
Uran i Jowisz są w kwadracie. Są naświetlone sprawy domowe, które teraz, gdy Słońce, a zwłaszcza Merkury są w Baranie, mogą się zaognić. Więc uważajcie teraz na słowa, żeby nie zaognić ich jeszcze bardziej i niepotrzebnie. Czasami po prostu warto coś odpuścić. Ale jeśli tylko na to będziecie uważać, to reszta spraw ułoży się po waszej myśli. To wy będziecie decydować o swoich celach, o formie komunikacji, o wyjazdach, o wykorzystywaniu tego wiatru zmian, wiatru wodnika. Życzę Wam naprawdę wspaniałego miesiąca. Powodzenia, drogie wodniki. No i to by było na tyle, kochane znaki powietrza. Naprawdę ten pęd Plutona Was porywa. Ten słońce w Baranie służy Wam cudownie i naprawdę to będzie wyjątkowy miesiąc. Dziękuję Wam wszystkim za lajki, za subskrypcje, za Wasze komentarze. Naprawdę one są bardzo dla mnie ważne. Wasza obecność jest bardzo ważna. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co ten czas, który jest przed nami, oferuje Wam konkretnie, poznać Wasz kosmogram urodzeniowy, co się będzie działo w planetach przez na przykład najbliższy rok, to namawiam do kontaktu. No ale oczywiście przede wszystkim zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie codziennie macie relacje, a w niej mowa jest o tym, co planety szykują Wam na każdy dzień roku. I to by było na tyle. Do zobaczenia, do kolejnego nagrania. Cześć!